Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Team Sonic Racing, podczas którego kontynuujemy Grand Prix. Co oznacza, że cały ten odcinek to będą trasy, które już widzieliście, bez żadnego dodatkowego elementu fabularnego. <laughs> Ciekawe, ile osób właśnie wyłączyło to wideo, włączając dopiero następny odcinek, albo w ogóle zapominając o nim, dlatego że algorytmy YouTube'a by uznały, że dobra, te wideo musi być takie słabe, że od razu wyłączają, więc nie ma co już rekomendować następnego odcinka. Ale ja tam w sumie nigdy się za bardzo nie przejmowałem algorytmem, poza tym, <laughs> że odcinki zawsze muszą mieć co najmniej 10 minut, <laughs> to jest konieczne, obowiązkowe wymaganie. Tak to poza tym algorytmem YouTube'owym się zbytnio nie przejmuję i przypuszczam, że to dlatego, pomimo że siedzę na YouTubie już tyle lat, to nadal mam mniej niż 1000 subskrypcji. Chociaż jestem pewien, że związek z tym mają również dwa czynniki, które były dosyć niezależne ode mnie. Pierwszy z nich to było to, że YouTube w pewnym momencie zmienił politykę wyświetlania reklam i zamiast 100 subskrypcji trzeba było mieć 1000, których jeszcze nie mam. Jak włączyłem te 100 subskrypcji i włączyłem reklamy, na których zarobiłem łącznie może z 19 <laughs> groszy, to jednak i tak zauważyłem gigantyczny wzrost oglądalności. Nie wiem, czy to zależało od tego, że akurat było te 100 subskrypcji, to już magiczny YouTube'owy algorytm uznał, że dobra, już taki początkowy test ukończony, można już rekomendować i takie tam. Czy może chodziło właśnie o to, że są reklamy i dlatego YouTube rekomendował do większej liczby odbiorców. Jednak również jednej rzeczy bardzo się nauczyłem. Naprawdę wielkie znaczenie mają miniaturki. Gigantyczne. Zauważyłem, że szczególnie dobrze się sprawdzają miniaturki, które są ręcznie rysowane albo z jakiejś kreskówki dwuwymiarowej. Z jakiegoś powodu ludzie znacznie częściej na nie klikają. Dlatego na przykład podczas nagrywania Sonic Mania Plus używałem miniaturek ze Sonic Mania Adventures, albo używałem miniaturek z komiksów, albo nawet miniaturka do tego odcinka jest z Team Sonic Racing Overdrive, o którym już wspominałem i przypuszczam, że w tym momencie już wiele z Was obejrzało tą serię, więc chyba będę mógł się nie powstrzymać przed spoilerami. Ale nie, jeszcze się wstrzymam, może z jeden odcinek, albo dwa, albo może kilka. A właśnie, mówiłem o dwóch czynnikach, powiedziałem tylko o jednym, czyli o tym, że YouTube zmienił politykę wyświetlania reklam, co pewnie wpłynęło na algorytm, a ten drugi to jest trochę mniejsza popularność serii Sonic niż wtedy, kiedy ten kanał tak bardziej rozkwitał. Nadal moje dwa najpopularniejsze filmy to są pierwsze części Sonic Lost World oraz Sonic Forces. No a od czasu Sonic Forces nie było żadnej głównej gry z serii. Natomiast jedyne co wyszło to Sonic Mania Plus, no ale to jest właściwie tylko DLC.
Do tego z tymi samymi poziomami, więc to w sumie jak ktoś widział albo grał już w podstawową Manię, to nie miał za bardzo powodu, żeby jeszcze raz patrzeć, co tryb Encore oferuje, bo w sumie nie aż tak wiele. No i teraz Team Sonic Racing, które właśnie teraz widzicie, które jest po prostu wyścigowym spin-offem, a nie żadną główną grą z serii. No właśnie, trochę ta seria spowolniła. Pamiętam, jak kiedyś właściwie co 2 lata, a czasami nawet częściej wychodziła główna gra serii. Unleashed, Colors, Generations, drugie Unleashed, bo w wersji na Wii. Te gry wychodziły jedna za drugim. Do tego jeszcze po drodze było Black Knight. Jeszcze zaraz blisko była DS-owa wersja Sonic Colors. Do tego jeszcze dochodziło Sonic Rush Adventure, było też mniej więcej w tym okresie. Sonic 4, oba epizody jeszcze były tak w podobnych okolicach. Wtedy ta seria to naprawdę jedna gra za drugą, jedna za drugą. Jeszcze wczesne lata 2000 były naprawdę bardzo fajne. Adventure 2, Heroes, Shadow, 06 też wychodziło jedno za drugim. Jeszcze po drodze było okruszone grami serii Advance, do tego jeszcze Rush było. 2002-2006 to naprawdę dużo, dużo, dużo gier wychodziło. Potem jeszcze 2008, 2012 też dużo, a potem od Sonic Lost World to jakoś tak przyklapło. Jeszcze jakoś szło z Lost Worldem, bo były dwie wersje, do tego jeszcze potem były 3 gry Sonic Boom, a potem tak jakoś nic. Pusto. Sonic Forces i Mania to właściwie tylko dwie gry, które wyszły z tego okresu, które nie są żadnymi spin-offami. Biorąc pod uwagę sukces Sonic Mania, jestem naprawdę zdziwiony, że właściwie kolejna gra nie wychodzi co rok, ewentualnie co 2 lata. Bo teraz by akurat mniej więcej pasowało. Sonic Mania wyszła w 2017, co prawda była trochę opóźniona, ale to było tylko parę miesięcy. Miał wyjść w 2017 i wyszło w 2017. Natomiast potem wyszło Sonic Forces też w 2017 i w sumie to nic. I w sumie to przypuszczam, że te spowolnienie serii jest związane z tym, że Sega trochę zbyt dobrze zarabia na grach mobilnych. Co prawda Sonic Runners było finansową klapą, w przeciągu mniej więcej około roku musieli zamknąć serwery gry, natomiast Sonic Dash, nie wiem jak drugi Dash, ale trzeci Dash, czyli Sonic Forces Speed Battle, czyli właściwie takie sieciowe Sonic Dash, to te gry to po prostu jest kopalnia złota dla Segi. I tak jak wcześniej robili na przykład jakąś grę na Game Boya Advance, czy na DS-a, to zamiast tego po prostu robią kolejną grę mobilną. I w sumie to może stąd wynika to spowolnienie, bo taka Sonic Mania nie była traktowana jako gra mobilna, tylko taka Obok gra jakby jeszcze trzecia linia. W sumie to podobnie było z Sonic 4. Też oba epizody były dosyć mocno rozdzielone. Widzę jeszcze jeden czynnik, przez który może wychodzić mniej Soniców. Mianowicie chodzi o obłożenie wszystkich platform. Sonic Mania i Sonic Forces zajęły właściwie wszystkie obecnie używane platformy poza telefonami, które zajęło Sonic Forces Speed Battle, czyli PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch i PC-ty. I kiedyś to było znacznie więcej konsol, które nie były aż tak ze sobą kompatybilne jak te, które obecnie wymieniłem. Kiedyś na przykład wyszło Nintendo DS, to oczywiście Sega musiała zrobić grę na DS-a i wyszło Sonic Rush, wyszło PlayStation Portable, to wyszła seria Sonic Rivals. Gry na Wii to były zupełnie osobne niż gry na konsole HD, czyli Xbox 360 oraz PlayStation 3. Do tego jeszcze Sega cały czas wydawała gry na platformy mobilne, na telefony, więc to jest rynek, na którym cały czas byli. Na przykład Sonic Jump to jest właściwie trzeci Sonic Jump, bo wcześniej był Sonic Jump i Sonic Jump 2, który, ciekawostka, używały sprite'ów z Sonic Advance. Tylko z tego kojarzę, to jeden z tych jumpów nie był w ogóle wydany na rynku zachodnim. Nie jestem pewien, czy jedynka, czy dwójka. Jeśli to była jedynka niewydana, to chyba zmienili nazwę dwójki. Nie mam teraz żadnych źródeł, nie pamiętam, gdzie mogę to sprawdzić, ale pamiętam, że były dwa jumpy i jeden był niewydany. Jeszcze w okolicach 2004, kiedy Sonic X było na fali popularności, kiedy Sonic Heroes wychodziło, to jeszcze Sega zrobiła takie elektroniczne gry, które można było zdobyć w McDonaldzie, w Happy Meal. No właśnie, było dużo platform, dużo platform, które wymagały różnej mocy obliczeniowej albo różnego sterowania, w związku z czym wychodziły zupełnie inne gry, a teraz Sega wydaje się zadowolona, że po prostu wydadzą raz na 3 lata jakąś grę, może nawet rzadziej niż na 3 lata, raz na 4 i liczą, że to się sprzeda. Może to też dlatego, że Sega chyba przykłada też trochę większą wagę teraz do innych marek niż tylko Sonic. Był taki okres, kiedy Sega to było tylko Sonic, Sonic, Sonic. A teraz na przykład Yakuza naprawdę dostaje sporo uwagi. Akurat tej serii nie siedzę, więc za bardzo <laughs> zbyt wiele nie powiem, ale z tego co widzę, to w Yakuzie się dzieje znacznie więcej niż w Sonicu. Ciągle jakieś remake'i, czyli seria Kiwami, jakieś spin-offy, Judgment. Więc pomimo tego, że akurat <laughs> seria All Stars Racing straciła All Stars i został tylko Sonic, to Sega chyba jednak zaczyna coraz bardziej dbać o inne serie i jako komuś, kto od Segi właśnie lubi przede wszystkim Soniki, to wydaje mi się, że ta alokacja budżetu nie jest mi na rękę, że tak to ujmę.
Jeszcze Dimps przestał współpracować z Segą, zamiast tego współpracują z Namco Bandai i zamiast robić kolejne przenośne Soniki, kończąc na Sonic Lost World na 3DS-a, to zajmują się Dragon Ball Xenoverse i kolejnymi DLC, kolejne i kolejne i kolejne. Także za DLC się więcej płaci niż za podstawową grę. Naprawdę lubię serię Dragon Ball Xenoverse, tylko ta polityka DLC tam jest okropna. Zamiast tego mogli wydać na przykład Xenoverse 3, bo tyle tych DLC naprodukowali, że Xenoverse 3 by się z tego uzbierało. Sanzaru Games, które wydawało gry na 3DS-a z serii Sonic, czyli Sonic Boom Shattered Crystal i Sonic Boom Fire and Ice, też teraz się zajmują innymi sprawami. Na przykład stosunkowo niedawno wydali remake pierwszych trzech części Spyro, czyli Spyro Reignited Trilogy. Więc co właściwie zostaje Sedze? Zostaje Sonic Team, które zostało zestrukturyzowane, zostało przeniesione z Japonii do Ameryki, co też wymaga przeprowadzek, szkolenia ludzi. I w ogóle taka przeprowadzka to jest niesamowicie dużo roboty. I ludzie od Sonic Manii, czyli właściwie Pagoda West oraz <laughs> parę indywidualnych osób. Na przykład Christian Whitehead, który jest bardzo ważną indywidualną osobą, ale nadal to jest indywidualna osoba, a nie całe studio. A potrzeba całego studia, żeby zrobić taką grę. No, są indyki, które wychodzą, które są robione przez jednoosobowe armie. No ale cóż, jeśli mówimy tutaj o takiej wielkiej korporacji, jaka jest Sega, to potrzeba więcej niż tylko jednej osoby. <laughs> Ale tutaj głupotę zrobiłem. Myślałem, że tutaj w prawo się skręca, tutaj w lewo, nawet strzałka pokazuje. I tak oto z pierwszego miejsca natychmiastowo spadłem na ostatnie 12. Ale na całe szczęście <laughs> cały peleton jest dosyć blisko, więc dosyć szybko i łatwo można nadrobić. I dobrze, że akurat teraz steruję jako Chao, dlatego że mają ten typ, jak to w polskiej wersji się nazywa, usprawniony, więc można sobie na spokojnie jeździć po flamie, podczas gdy postacie szybkie i potężne miałyby spowolnienie. A jak już wspomniałem o jednoosobowych armiach robiących gry, to właśnie jestem zaskoczony, że kolejny Spark the Electric Jester, czyli Spark the Electric Jester 2, był w stanie jedną osobą zrobić szybciej grę od kolejnego Sonika. Pierwszy Spark the Electric Jester wszedł w 2017 roku, czyli dokładnie w tym samym roku co Sonic Mania i Sonic Forces. A teraz w 2019 przez Spark the Electric Jester 2, który nie dość, że jest w 3D, więc więcej roboty, nowy silnik, właściwie cały nowy styl gry. I jakoś się dało w 2 lata jedną osobą zrobić taką całą kolejną grę. Natomiast kolejna gra od Sonic Team nawet nie ma żadnych wieści. Już niekoniecznie Sonic Team, ale też właśnie tych od Manii nic, żadnych wieści. Jak wyszło Team Sonic Racing, to właściwie nie ma ogłoszonych żadnych gier. Wiadomo tylko, że jakaś jest w produkcji przez Te główne studio, co się przeprowadziło do Ameryki. No ale żadnych informacji na ten temat. Wiadomo, że 2021 rok to ma być wielki rok dla Sonika, więc może dopiero wtedy wyjdzie. A tak to nic, żadnych wieści. Jedynie jest ogłoszony film, no ale ten film to trochę mnie mniej interesuje niż jakakolwiek gra Sonika. No właśnie, jak dobrze, że teraz mamy indyki, które są w stanie ciągnąć Sonikopodobny styl gry. Jeszcze teraz w tym roku czekam na Freedom Planet 2, bo Freedom Planet 1 to jest moja ulubiona dwuwymiarowa gra, więc czekanie na kontynuację no mnie zniecierpliwia. Chociaż trochę mnie martwi to, że ta gra jest ciągle opóźniana, opóźniana, opóźniana. Początkowo słyszałem, że miała wyjść w poprzednim roku, 2018, jeszcze nie wyszła, potem wczesny 2019, został przeniesiony na późny 2019 i jeśli gra jest tak ciągle opóźniana, to obawiam się, że studio Galaxy Trail, bo to jest studio, a nie jednoosobowa armia jak w przypadku Sparky Electric Jester, to no cóż, trochę się obawiam o jakość. Pewnie będzie dobra, nie mogę się po prostu doczekać Freedom Planet 2. Bardzo, <laughs> bardzo, bardzo nie mogę się doczekać. Tylko na razie Sparky Electric Jester ze swoją udaną dwójką, która jest 3D, a wolę 3D od 2D, jakoś u mnie bardziej zaplusowało. No cóż, poczekamy, zagramy, zobaczymy i przypuszczam, że wtedy się <laughs> okaże, że Freedom Planet 2 jest co najmniej tak świetne jak jedynka, jak nie lepsza. Bo słyszałem, że to jest znacznie dłuższa gra. Znacznie, że ponad 20 poziomów. Dużo, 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 dużo. Więc tak jeszcze ostatnimi słowami, jako że jesteśmy w ostatnim wyścigu Grand Prix, na trzecim, ostatnim okrążeniu i już w sumie zaraz będzie ostatnia prosta. Chciałem wam właśnie polecić Sparky Electric Jester 2, bo to w ogóle świetny <laughs> trójwymiarowy Sonic jest. I który też jest inny od Soniców, dlatego że tam jest znacznie mniej automatyzacji. Bliżej jest tam do serii Sonic Adventure z pewnymi elementami gier od Platinum Games. Szczególnie widać wpływ Metal Gear Rising. <laughs> Zwłaszcza jeśli chodzi o fabułę, chociaż tam trochę leży. Ale grywalnościowo Spark the Electric Jester 2 jest znakomite i nawet wyszło stosunkowo tanie. Do zobaczenia w następnej części. Zagrajmy w Team Sonic Racing, gdzie będziemy mogli kontynuować tryb fabularny, bo skończyliśmy Grand Prix, więc zaraz potem znowu będzie kolejny wysyp fabuły, czego nie mogę się doczekać. Na razie!